No jŏ żech tyle co wrōciła znad morza. Byłam z wnusiem i z jego dziołchōm, bo ôni sie mie pytali, czy jŏ z nimi pojada. No jŏ pewno, jŏ na to jak na lato, no pewno, jak mie weźmieta, to jŏ tam pojadã, pewno. No i wiyta, zanim ôni sie wygrochlali, to jŏ już siedziała w aucie, już zdōnżyła trzy drzymki walnōńć, a ôni dopiyro prziszli. Jŏ żem tak szybko to zrobiła, bo jŏ sie bała, że ôni sie rozmyślōm. No i wiyta, tak sobie jechali my, ôni dużo gŏdali, no jŏ sie niy ôdzywała, bo wiyta, jak jŏ z tōm mojōm niywyparzōnōm mordōm palnã jakie głupstwo i ôni sie wkurzōm i mie mogōm wysadzić, wiync jŏ tylko siedziała i głowōm kiwała. Tak jak te psy kiedyś, takie małe, co w autach siedziały i tylko tak kiwały. No to jŏ siedziała cicho, żeby niy podpaść. No to dojechali my pod tyn hotel. Jŏ tam niy pamiyntōm, jak ôn sie nazywoł, tylko zapamiyntała. Tyn mōj stary gupi łeb zapamiyntoł tylko, że to było Od Gołymbia. Jakoś tak, coś tam. Ale było ôd razu widać, że to je jakiś szlachciura. Wiycie, jak ôn sobie tyn personel służby wyszkolōł, ôni chodzili jak w zegarku, wszyscy ubrani w surdutach równych, tak uprzejmi, wnōm sie w pas kłaniali. Jŏ była pod takim wrażyniym, że prawie bym sie czuła gdzieś, jak sie przeniosła w czasie ze 100 lat do tyłu. No naprŏwdã wōm powiym, że hotel bōł niy z tych czasōw. No jak żeśmy już ôdpoczyli trochã, to poszli my na tōm plażã. Młodzi poszli sie wykōmpać, jŏ se usiadła na kocu, potym sie położyła, bo już była zmynczōnŏ i tak, wiycie, w tym słōńcu sobie leżã, gały zamkniynte i tak czujã, jak to ciepło tak mi ôd kudłōw, tak wiycie, tak ciepli tutaj i tu gorōnco, tu mie to słōńce, to ciepło tak rozbiyrŏ corŏz bardzij. No to jak ôno mie tak rozbiyrŏ, to jŏ żech sie rozebrała do tych puszorōw, do tyj puchalki. Chciała zdjōńć tyż tōm puchalkã, tylko że jŏ żech sie bała, że na tych pantalōnach tam może być jakiś szlak bursztynowy, a wiycie, no, starość mŏ jakby swoje ułomności, po co mōm robić poruta młodym, niy? No i tak se leżała na tym kocu i słyszã jakeś hałasy. Wnusio ze swojōm dziołchōm wylecioł z wody, jak na mie ciepnōł mokry ryncznik i mówi: „Babka, co ty robisz? Niy gorsz tu ludzi! Jak ty wyglōndŏsz? Tu mŏsz tyn ryncznik, ôpatuchej sie!” No to wiyta, jŏ sie niy ôdzywała, ale mōwiã, no jak jŏ gorsza ludzi? Że jak niby? No zobŏczta na te wszyske dziołchy, jakie ône sōm. Tutaj majōm trōjkōnt jedyn, tu majōm drugi, tu majōm trzeci, z tyłu to w ôgōle niy wiym, na czym to sie trzimŏ, bo jŏ może myślã, że to jakŏ żyłka ôd wōndki, bo tam nic niy widać. I tylko same trōjkōnty, normalnie jŏ sie czuła jak na autostradzie.
Jak znaki drogowe. Dobrze, że tam jeszcze nie ma zakazu i nakazu, chociaż nie wiem, gdzie by był nakos, a gdzie zakos. I on mi mówi, że jo gorsze ludzi. No na miłość boską, jo stara baba. No i wieta, tak siedzę, tako trochę rozżalona, opatuchana tym mokrym ręcznikiem. Ludzi jak mrówek, wszyscy się gdzieś tam z jednej strony do drugiej przemieszczają. Ja tu siedzę, obserwuję, poszerzam horyzonty, jak to mój wnusio mówi. No tak se poszerzyłam te horyzonta, że ani umysł nie pojmuje, ani oczy nie ogarniają. No i tak patrzę na tym poszerzonym horyzoncie, idzie jakaś dziewoja. Ale taka wam powiem, tako klasa. Klasa dziewoja, że jo stara, to normalnie szczyna mi opadła. Opadła mi szczyna. Jo tak na nią patrzę, ona podchodzi coraz bliżej i widzę, że ona tam ma na jakimś sznurku jakiegoś takiego na czterech łapach. Ja tak potem stwierdziła, że to był pies. Tylko taki paskudny, w ogóle do niej nie pasował. Ona taka laska, mówię wam, że tyle ludzi, a ona wyglądała jak kuniak wśród denaturatu. Normalnie tak się rzucała w ślepia. Wszyscy na nią się gapili. Ja nie wiem, czy oni się bardziej gapili na nią, czy na tego stwora, którego ona tam prowadziła na tym sznurku. I wieta, jak ona tak podeszła już, ja tak, wiecie, ja to bym, jakbym się nie zapytała, jakbym nie wiedziała czego, to ja bym umarła. No to ja podchodzę do niej i mówię do niej tak, a co to je? Tak patrzę na tego stwora, a ona mi tam grachlo w swojej kieszeni, mi wyjmuje i daje jakiegoś takiego, nie wiem co to było, takie jakby ciasteczko i mówi, że mam mu dać. No to ja mu dałam to, nie? I potem mówię, co to? A ona mówi, pies. Ja mówię, no, ja widzę, że pies, no ma pod ogonem to, co pies powinien mieć, nie? A ona mówi, szarpej. Ja mówię, kochana, no dobra, jak ty chcesz gdzieś co załatwić, czy może idziesz za potrzebą, to ja ci go przypilnuję, ale ja go nie będę szarpać, bo za co? Wiem, że on jest brzydki jak kupa, no ale zwierzaki trzeba po ludzku traktować, ja go nie będę szarpać, ty idź załatw, co tam możesz, ja go ci popilnuję. Ona tak na mnie z góry do dołu se pomyślała, ja tu do niej uprzejma, ja jej chcę zrobić przysługa, a ona mnie łotaksowała jak nie wiem co. I se poszła.
No to wieta co? Ja nie wiem. Może ona się przestraszyła, że to ja będę jaką konkurencją do jej psa, że wieta, że ja jestem bardziej pomarszczona niż ten jej. No ale dobra, no głupia jaka czy co? No ja tak potem jeszcze się za nią oglądałam i tak ci ludziska zatrzymywali się, patrzyli, podziwiali, ja tam nie wiem co, ale to chyba raczej bardziej jego niż ją, bo wszyscy się zatrzymywali i tam jejku, kwiki, krzyki, dziecioki wrzeszczały. Ja mówię, aha, jedny może być pomarszczony, a drugi nie. To ja, stara baba, mi nie wypada, tak? Ja muszę siedzieć opatuchana w mokrym ręczniku, a taki paszczur, paskud przejdzie przez całą plażę i wzbudza taką sensację. Wy myślita, że mi starej też nie zależy na jakim podziwie? Też bym chciała być podziwiano. Ale musi być jakie równouprawnienie. Co to? Pies może, a baba nie? Co wy, na głowęście upadli?